Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie staramy się dla Państwa wybierać najciekawsze promocje i okazje Państwa ulubionych sklepów. Tak więc zapraszam do oglądania Gazetki Kaufland. Jak zawsze w każdym tygodniu mega okazje i promocje. A co tym razem jest promocji? Oczywiście w superupach znajdziemy ciekawe i tanie produkty, a bogactwo smaków różnego rodzaju i produktów na pewno zaskoczy niejednego z nas, a także dobrą ceną, jaką można znaleźć w promocjach Kauflandu. A co nas jeszcze czeka, to oferty XXL. To cały tydzień oszczędności z Kauflandem. I na pewno każdy z Państwa znajdzie coś dla siebie, swój ulubiony produkt w ciekawej promocji. Tak więc i tym razem warto przeglądnąć gazetkę Kauflandu. Przede wszystkim ułatwi nam to wybór produktów w atrakcyjnych cenach, zanim wybierzemy się na zakupy do sklepu. Jesteśmy też ciekawi, czy Państwo znaleźli jakieś kuszące oferty i promocje. Sekcja komentarzy należy do Państwa i chętnie poczytamy Państwa komentarze na temat produktów dostępnych w Kauflandzie oraz promocji. I to by było na tyle dziś z mojej strony. Więc zostawiam Państwa z gazetką Kaufland i jej promocjami. Życzę udanych zakupów i miłego dnia. I jednocześnie moim końcowym zwyczajem zachęcam do subskrypcji naszego kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, aby być zawsze na bieżąco. Dzięki i do usłyszenia.